Harcmistrz do mnie mówi, daję tobie dwa tygodnie do namysłu. Możesz odmówić, możesz przyjąć. Czy chcesz wstąpić do organizacji podziemnej? Ja mówię, ja mam dwa tygodnie czekać, już w tej chwili mnie przyjąć.
Do przysięgi. W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej,
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej,
kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia.
Kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia.
Przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej.
Przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej.
Stać nieugięcie na straży jej honoru.
Stać nieugięcie na straży jej honoru.
I o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił.
I o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił.
Aż do ofiary mego życia.
Aż do ofiary mego życia.
Prezydentowi Rzeczpospolitej i rozkazom naczelnego wodza.
Prezydentowi Rzeczpospolitej i rozkazom naczelnego wodza
oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej
oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej
będę bezwzględnie posłuszny.
Będę bezwzględnie posłuszny.
A tajemnicy dochowam niezłomnie, cokolwiek by mnie spotkać miało.
A tajemnicy dochowam niezłomnie, cokolwiek by mnie spotkać miało.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Po przysiędze. Przyjmuję Was w szeregi żołnierzy Armii Polskiej, walczącej z wrogiem w konspiracji o wyzwolenie ojczyzny. Waszym obowiązkiem będzie walczyć z bronią w ręku. Zwycięstwo będzie waszą nagrodą. Zdrada karana jest śmiercią.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Kiedy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku komunikat ten rozbrzmiewał na falach eteru, niezwykle trafna okazała się wypowiedź marszałka Focha, który podpisanie traktatu wersalskiego podsumował słowami: To nie jest pokój, to zawieszenie broni na dwadzieścia lat. Druga wojna światowa okazała się szczególnie tragiczna dla mieszkańców wschodnich województw drugiej Rzeczpospolitej. Konflikt ten zmusił ich do złożenia krwawej ofiary w obronie polskości Kresów.
Jak wybuchła wojna pierwszego września, naturalnie o szkole nie było mowy. Zostałam w domu na wsi, tamtych Zasmykach. Pamiętam tylko bardzo y, y, tako, takie tragiczne właśnie wydaje dla mnie takie wstrząsające prawie wrażenie, bo mój ojciec po prostu płakał wtedy, że straciliśmy Polskę, że, że w ogóle, że już teraz nasz los będzie bardzo ciężki.
W trzydziestym dziewiątym roku, jak wybuchła wojna, to już, proszę panią, myśmy już wiedzieli o tym, że wojna była, bo napięcie takie było ogólne, że wiadomo było, szczególnie mobilizacja do wojska, prawda, ogólna była. No i już my jako harcerze pełniliśmy obowiązki, dyżury mieliśmy. I jak wojna wybuchła, to ja byłem na posterunku wyznaczonym do obserwacji i informacji. Mianowicie informował na podstawie telefonów, bo telefony mieliśmy, łączność mieliśmy i na podstawie tych telefonów mieliśmy kontaktować się, to znaczy nie między harcerzami, tylko już z wojskiem.
Najtragiczniejszym, jeszcze, jeszcze tragiczniejszym chyba dniem dla nas był siedemnastego września, wtedy, gdy weszli Sowieci do Polski. I pamiętam ich, jak przechodzili koło naszego domu, blisko koło ogrodzenia, koło, poza, za, za ogrodzeniem, za, za płotem szli tacy. Robili wrażenie straszne, bo byli tak jakoś y, ubrani bardzo nędznie. Uzbrojenie straszne, takie na, na sznurkach wiszące chyba te karabiny. Takie ponure wrażenie sprawiali, wyglądali okropnie.
To był dla Polaków szok ogromny, jako że już ten front zaczął się jakoś stabilizować. Warszawa już się zaczęła bronić przed, przed sowieckim, przed niemieckim atakiem. No ale jak od wschodu uderzyła ta potęga sowiecka, no to już oczywiście nie było dalszej możliwości prowadzenia tej wojny. Tym więcej, że od zachodu, mimo tego, że Francuzi i Anglicy wypowiedzieli wojnę, ale żadnych Z ich strony nie było, prawda, tego.
W ten czas w moim pojęciu, jak zobaczyłem to wojsko wkraczające do nas, to gdyby nie wojna z Niemcami, tylko chyba ze Związkiem Radzieckim, to proszę panią, my byśmy w krótszym czasie nasze wojska to by zajęły tą Moskwę chyba. Tak, takie wrażenie na mnie to wojsko sowieckie. Masa była, ale to uzbrojenie masowo, owszem mieli, ale to wszystko przestarzałe. A mundurowanie już nie było mowy o mundurowaniu, o wyżywieniu i w ogóle. To niżej krytyki.
dwudziestego pierwszego września pierwsze czołgi ukazały się na granicach Grodna i te czołgi zostały obrzucone przez naszych starszych kolegów tymi butelkami z benzyną. Te walki na, na ulicach Grodna trwały przez dwa i pół dnia. Skończyły się oczywiście tym, że ci wszyscy nasi koledzy, starsi koledzy, którzy wpadli w ręce sowieckie, zostali natychmiast rozstrzelani bez żadnych sądów, bez niczego.
Od lat jakże długich i trudnych wciąż ta sama na sercu troska, że tam gdzieś zostały trzy ziemie: wileńska, wołyńska i lwowska. Jak w nowych księgach pielgrzymstwa, genezis naszego tułactwa, trzy ziemie, trzy ofiary największego na świecie łajdactwa.
Oczywiście prędkośmy się zorientowali, że to już są inne czasy. Ludzie byli przede wszystkim zaraz dziesiątego lutego była pierwsza wywózka do, na Sybir. Z mojej rodziny wyjecha, była zabrana rodzina ciotki i szóstko małych dzieci. I myśmy wtedy, jak przyszły pierwsze wiadomości od nich, wiedzieliśmy, jaka tam jest sytuacja, to zaczęliśmy zbierać tak samoistnie właściwie, tak spontanicznie, zbierać żywność wszędzie, żeby wysyłać paczki. I już wtedy to nie była jeszcze, nie, nie była taka konspiracja zaprzysiężona, nic takiego, tylko taka czynność no, patriotyczna na młodzieży.
Już dwa tygodnie po tej okupacji nie, e, Sowieci tam zaczęli aresztowania, przede wszystkim aresztowali wszystkich oficerów, podoficerów wojskowych.
I w czterdziestym już roku, proszę panią, zaczęli wywozić rodziny tych aresztowanych na Syberię. Ale po dwóch tygodniach, to już był październik, proszę panią, yy, początki października, gdy poszedłem, proszę panią, do kościoła, do yy, parafialnego, wychodząc, to do mnie podszedł w ten czas yy, harcmistrz yy, i ma do mnie sprawę, czy ze mną ma. Oczywiście odeszliśmy na bok, mówi, daję tobie dwa tygodnie do namysłu. Możesz odmówić, możesz przyjąć. Czy chcesz wstąpić do organizacji podziemnej? Ja mówię, ja mam dwa tygodnie czekać, już w tej chwili mnie przyjmą. I stałem się automatycznie tym członkiem organizacji. Ja działałem jako piątka. I te piątki były, z tej mojej piątki znowuż organizowali dalsze piątki. Ja już dalszych nie znałem. I dlatego to zachowana była tajemnica wielka i trudności były, gdy wykryta była dana jedna piątka, to tylko o sobie mogli coś powiedzieć, a o drugich piątkach nie.
Wykarczować by chcieli korzenie, przeoraliby ziemię do spodu, żeby nic tu nie mogło przypomnieć jej przeszłości i tego narodu, który w ziemię tę wrósł od prawieków, który żył tu od dziadów, pradziadów, żeby nikt nie odnalazł tu więcej raz na zawsze zatartych śladów.
Niemcy wkroczyli w czterdziestym pierwszym roku.
Rosjanie się absolutnie nie spodziewali tego napadu, że Niemcy tak napadną, dlatego że wszędzie oni już tam swoje administracji zakładali to wszystko, więc przywieźli dużo swoich ludzi. Niemcy szli ławą taką, całą frontem. Pierwsza ta linia frontu pijaniusieńko. Pijani zupełnie byli.
Kiedy już Niemcy wkroczyli, to zaczęły się organizować oddziały bojowe. Ale bojowe oddziały organizowane przeważnie były na wsiach. W nocy wychodzili, prawda? Minowali tory Niemcom, pilowali słupy telefoniczne, niszczyli, sabotaż sam.
Jak pan się zapisał do A K, do konspiracji? Kiedy pan się z nią spotkał po raz pierwszy?
No ja mogę powiedzieć, że się nie spotkałem, konspiracja była. To, to nie było tak, że trzeba było gdzieś któregoś dnia do wojska się przyjeżdżało, zapisywało się na listy, wpłacało się jakieś pieniążki, dostawało się opaskę i, i tego. No to życie stworzyło. Ja muszę powiedzieć, że to samo życie. Ja nie miałem żadnego stopnia, nie miałem y, y, tego, żadnego ćwiczenia, nie przychodziłem ani żadnego w żadnym obozie, bo na to nie było czasu, bo nie <laughs> zaskoczyło. I człowiek wszedł w ten rytm. Ja mówię, życie wciągnęło nas, a to jest, wiesz, to jest dobre powiedzenie, to życie, to osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat i w stosunku do, do swojego wieku pełniłem tę funkcję tam.
Moja działalność i innych koleżanek działalność to właściwie polegała na tym, że byliśmy sanitariuszkami do pomocy, prawda, jak było potrzeba. Byliśmy łączniczkami, nosiłyśmy meldunki, dostawaliśmy od kogoś, nosiliśmy tam, gdzie trzeba. No i trzecia, obsługiwałam stację nadawczo-odbiorczą.
I zacząłem tam sobie pracować, wciągać się do tej pracy tam w tym majątku. Po paru miesiącach przyjechał Niemiec, jeszcze taki rolnik z zawodu trochę, przyjechał samochodem. Chciał mieć kierowcy, żadnego. Kto po niemiecku mówi, żadnego. Ja zdążyłem, ja co prawda do gimnazjum chodziłem z francuskim językiem, ale zdążyłem przez te lata już tej tu okupacji tam poduczyć się. Byłem w tych szkołach i w Czernichowie tam był ten język, więc wszystko razem. Także ja już władałem zupełnie nieźle niemieckim. Byłem tym jednym, jedną osobą, dlatego Niemca, który tam się znalazł tym administratorem, to jak ja jeździłem do Łucka e, z tym Niemcem, to różnie bywało, dwa razy na miesiąc, raz na miesiąc, trzy razy na miesiąc, to wpadałem do tego centra swego, tej, tej, tej komórki tak zwanej. Jakąś korespondencję przywoziłem, jakieś coś i przywoziłem broń. To był naj, najbezpieczniejszy przejazd, bo wsadzałem pod, pod, pod siedzenie, gdzie siedział Niemiec i to jechało do Zaturzec spokojną drogą. Tego nikt nie kontrolował, nikt nie przeglądał, nikt nie, nie sprzeczył i na pewno w bezpieczne ręce dojeżdżało.
Nie wiedzieliśmy o sobie poza dwoma osobami nic, kto jest jeszcze w partyzantce, kto jest w Armii Krajowej, kto jest w Szarych Szeregach, ale czuliśmy, że chyba wszyscy. Wszyscy.
Żołnierze Armii Krajowej na Kresach Wschodnich musieli zmagać się nie tylko z Niemcami i Sowietami, ale także z ukraińskimi nacjonalistami. Organizacja ukraińskich nacjonalistów i jej zbrojne ramię, Ukraińska Powstańcza Armia, wyznaczyły sobie za cel utworzenie własnego, niepodległego państwa za wszelką cenę. Droga do tego miała prowadzić przez eksterminację ludności polskiej.
Gdy, gdy zaczęły się te rzezie, to musi się do tego nawiązać, to się tworzyły oddziały samoobrony. W Zasmykach, która była bardzo dużą, tam już jak mówiłam, wsią otoczoną tych, tych największym skupiskiem ludności. Wszyscy ludzie, którzy gdzieś z różnych pojedynczych wsi, osiedli, hutorów, czy tego przy, byli zagrożeni, przyjeżdżali do Zasmyk. Tam się w końcu zgromadziło około dwudziestu tysięcy chyba ludzi. Tak jak i w, nie tylko u nas, Huta Stepańska, Przebraże, Rymacze. To są wszystko te bardzo duże takie y, y, ośrodki samoobrony, które tworzyły się samorzutnie, żeby y, bronić się przed tymi rzeziami i bronić ludność no, zgromadzoną tam polską.
Wystrugano karabiny i ćwiczono się na pastwisku, żeby Ukraińcy obserwowali, że to potęga armii. A ta Gruszówka wieś to była również ukraińska, kolonia była polska. Więc aby zdemonstrować to wszystko, że silna partyzantka, więc postawiono R K M-y, inne nawozy, posiadali i przez tę ukraińską wieś przejechali. Objechali naokoło, zmiana wyglądu z tym, z tą samą bronią i następne te cztery pięć furmanek znów przejechało. I oni określili, że tych partyzantów jest trzy tysiące. I oni się troszkę bali. Zgromadziło się we wsi ukraińskiej Gruszówka tysiąc Ukraińców. Że muszą oni pokonać no, ten obronę i ochronę naszą. Ale się pomylili na jednym, bo ta wieś nie oddawała kontyngentów dla y, Niemców. I jechali Łotysze i Węgrzy już w służbie na Niemców po te kontyngenty do tej tych Zasmyk. A Ukraińcy myśleli, że to partyzantka. I strzelił któryś. To im łupnia tak dali, że tam chyba ponad sto parę osób padło ich tam. Między innymi zostawili szpital polowy, bo już mieli szpital, mieli popa, że jak wejdą do tej tych Zasmyk, bo był kościół taki mały kościół, że pop już odprawi za zwycięstwo mszę. No i panie dobrodzieju, a w tym czasie wykorzystali to nasi, ruszyli z boku, jeszcze im tam łupnia stoi, także przywieźli szpital polowy, trochę broni, trochę i tak dalej, tak temu podobne. I oni już uznali, że potęga jest. A potęgą wcale nie byli, tylko byli po prostu odważni.
czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku agencja prasowa Associated Press podała do wiadomości, że oddziały rozpoznawcze Kozaków przekroczyły w wielu miejscach dawną granicę polsko-radziecką. Wkrótce wschodnie okręgi Armii Krajowej przystąpiły do realizacji opracowanego w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku planu Burza. Zakładał on przyjmowanie ziem polskich z rąk Niemców ustępujących pod naporem Armii Czerwonej. Następnie władzę na wyzwolonych terenach obejmować miał aparat administracyjny podległy polskiemu rządowi na uchodźstwie. Wobec wkraczających Sowietów Polacy mieli występować w roli gospodarzy tych ziem. Reasumując, militarnie akcja Burza wymierzona była przeciwko Niemcom, natomiast politycznie jej ostrze skierowano przeciwko Sowietom. Stawką była przynależność Kresów Wschodnich do powojennej, niepodległej Polski.
I to był czterdziesty czwarty rok, prawda, był już czterdziesty czwarty rok, gdzie nastąpiło, no, Niemcy się cofali z, z, ze wschodu, Niemcy doszli, za Niemcami już Sowieci <laughs> nachodzili znowu i nastąpiło y, mobilizacja tej placówki.
Jak już front się tak zbliżał i to zda-, zdawało się, że to będzie już dwa, trzy dni nawet, więc wszystkim kazali nam z Włodzimierza wyjść do partyzantki. No i ja się przydostałam do partyzantki prosto z pracy nawet, bo pracowałam wtedy na kolei. I przybiegli do mnie, że natychmiast, bo będą Niemcy wywozili, bo to już front się zbliżał, likwidują stację kolejową i to wszystko będą wszystkich wywozić, będą ładowali na ten, więc wszystko młodzież z Włodzimierza kazali wyjść wszystkim, kto był zorganizowany, to wszystkim kazali wyjść z Włodzimierza do, do partyzantki.
Już to jest uzgodnione z, z wojskami sowieckimi, że wszystkie nasze taktyczne działania są z nimi uzgadniane i że podlegamy ich, jakby, znaczy uzgadniane są, nie podlegamy im, my jesteśmy osobną jednostką, jesteśmy związani z, z londyńskim oczywiście rządem i jesteśmy Armią Krajową, ale jesteśmy z nimi taktycznie, powiedzmy, związani pewnymi akcjami.
Już pod miastem wsie polskie były zajęte przez partyzantów. Niemcy nie wchodzili, bo oni nie mieli tyle wojska w mieście, bo to był front już blisko, z frontu nie chcieli, nie mogli brać. Także nie mogli, nie mieli możliwości się zająć. Próbowali, wysyłali, bo oni mieli oddziały węgierskie, tych Węgrów mieli przy sobie. No to nasi zagarnęli im cały pluton węgierski. Partyzanci zagarnęli, bo Pod miastem to już była partyzantka. W mieście oni się tylko trzymali.
Upał był, pamiętam, lipiec, sierpień to był niesamowity upał, więc chcieliśmy pić wody. No i przechodziliśmy przez te miejscowości, prosiliśmy o wodę tych ludzi. Wodę? Panowie, mleka! <laughs> Częstowali tam na Wieliczyźnie nas mlekiem, tym wody nie. No, idziecie co? Gonicie tych Niemców już?
Te, te wyzwoleńcze e, akcje to były takie bardzo, e, ja wiem, symptomatyczne i bardzo takie podnoszące na duchu, bośmy wtedy wyzw- wyzwalali.
No wtedy czekaliśmy, kiedy będzie Polska. Wtedy wydawało się, nie, nie, no mnie się nic nie stanie, ale jak tam ktoś zginął, to to przypadek, no to straszna rzecz.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać.
Dostali Niemcy jakieś wsparcie i ruszyli na partyzantów. Jak na nas uderzyli, zaczęliśmy się wycofywać i podzielili na grupy różne, żeby nie, nie całością. I ja z pierwszą grupą dostałam przydział do ewakuacji, bo musieli całą ludność tam miejscową ewakuować, bo się bali, że oni tutaj trzymali partyzantów na swoim terenie. To się bali, że Niemcy będą się na nich znęcali. I wszyscy uciekali z całymi rodzinami. I ja byłam w tej grupie ewakuacyjnej ludności cywilnej. I ja z nimi przeszłam pierwszego dnia walk. Na stronę rosyjską się dostałam. Bo to była taka rzeka, przeszliśmy przez tą rzekę mostem, a za chwilę przyleciały samoloty niemieckie, zbombardowały most. Nie było przejścia. A poza linią frontu to rządzili Rosjanie.
I wszystką młodzież polską, ukraińską, jaka była młodzież na tych terenach zajmowanych, do Rosji wywozili. Wywozili do Rosji na robotę. Więc jak przekroczyliśmy linię frontu, pierwszą noc nocowaliśmy, podeszła większa grupa do nas, partyzancka, i mówią nic, tylko my już tutaj dogadaliśmy się z Rosjanami i oni nas włączają do Wojska Polskiego. Mówi, jedyne wyjście, bo inaczej nie przeżyjemy na tych terenach, bo nas wywiozą do Rosji z powrotem. No i tak zrobiło. Dołączyliśmy do nich, taka grupka nasza, dołączyliśmy do nich i z nimi przetransportowani zostaliśmy do Rosji, do Wojska Polskiego. To był jeden ratunek, aby się uchronić przed tym wszystkim. No wtedy jakie mogliśmy nadzieję mieć? Widzieliśmy, że jest źle, że te władzy polskiej nie doczekamy się szybko.
Najtragiczniejszym dniem dla nas wszystkich był, był dzień rozbrojenia. Staliśmy wszyscy na szosie. Tymczasem okazuje się, że mamy złożyć broń. Sowieci nam mówią, że mamy złożyć broń. Więc wszyscy są straszliwie tym poruszeni. Jak to? Ta broń zdobyta przez żołnierzy. Przecież myśmy tyle broni własnej nie mieli. Oni własnym wysiłkiem, trudem, no krwią, no Bóg wie czym, zdobywali tę broń. I to wszystko my to mamy teraz złożyć, rzucić to po prostu. Jastrząb penetrował oczywiście okolice. Okazuje się, że jesteśmy obstawieni podwójnymi chyba, czy coś gniazdami karabinów maszynowych. Oni bez nas. I on mówi, no nie mogę tracić tylu ludzi, bo oni by nas, z nas zrobili jatki tam. Po prostu wszystkich by wystrzelali. Już rozbrojeni w takim, zalegamy w takim lesie. Pamiętam, że śpimy tam, tak leżymy po prostu pod takimi drzewami. Widzę Jastrzębia, jak on taki straszny przechodzi, bo to był taki bardzo dobry oficer i taki jeden, no pierwszy, który przyszedł do nas i on taki jest straszliwie załamany i, i tak jakoś patrzy takim wzrokiem, nie wie co już mówić tym żołnierzom, ale zbiera wszystkich żołnierzy. Nas zbiera też i Sokół i, i ten, i mówią do żołnierzy, że słuchajcie, jesteśmy w tej chwili zmuszeni do złożenia broni, nie możemy nic zrobić, bośmy nie mieli możliwości podjąć walki, żadnych widoków na przetrwanie. Bylibyśmy tu wszyscy wy, wybici, bo im by nie zależało na tym, żebyśmy żyli.
I y, musimy przetrwać, będziemy jeszcze ojczyźnie potrzebni.
Scenariusz akcji Burza na Kresach Wschodnich zawsze kończył się dramatycznie. Po krótkotrwałej taktycznej współpracy polsko-sowieckiej żołnierze Armii Krajowej byli rozbrajani, następnie wywożeni do łagrów lub wcielani do Ludowego Wojska Polskiego. Do rzadkości nie należały morderstwa, szczególnie na polskich oficerach. Wraz z wprowadzeniem sowieckiego terroru i aparatu represji los tych ziem został przesądzony.
Przesiedlili, przegnali, wywieźli. Oddzielili duszę od ciała. Zapomnieli tylko o jednym. Przeoczyli, że ziemia została. Miasto da się przemienić, przestawić. Można z każdą rozprawić się wioską, ale ziemia wciąż ziemią zostanie. Tą wileńską, wołyńską i lwowską.
Czy pani tęskni za tym?
Za Wołyniem bardzo.
Pani... Tak.
Ale jak mi się przypomni na przykład staw brzeżański, tak błyszczy ta woda, łąka kwieciem usłana, tak czasem szliśmy po kolana trawa w ogóle i, i tak wśród tej trawy się szło.
Nasze pokolenie, jako ostatnie, ma szansę na poznanie historii ludzi, którzy walczyli o polskość Kresów bezpośrednio z ich ust. Byli oni gotowi przelać krew i poświęcić swoje życie dla dobra ojczyzny. Dług, jaki mamy wobec pokolenia naszych dziadków i pradziadków, możemy spłacić stojąc na straży zachowania pamięci. Zwłaszcza że Kresy Wschodnie to część naszej tożsamości.